Ja nie dostałem.
Cóż spierniczacie na bok? Co wy tutaj od... Co to ma być?
Tego F sześć może? Najbliżej jest.
A! Co za dziad?
Uhu.
Ta strefa jest wysoko, więc trzymajmy może się na tym pułapie tych dwóch kilometrów. W tej strefie polatajmy. Okej, cofam to.
Wow, wow, ktoś tu we mnie prawie wleciał. Ultras, ty dziki, ty.
Hmm. Jak ja?
No prawie we mnie wleciałeś, tylko zobaczyłam, jak przyleciałeś centymetr nade mną.
Ale ja w brzozę chciałem. Przepraszam.
<laughs> Ja tu brzus nie, nie ten, nie hoduję w kokpicie.
Kurczę, nie, przepraszam, jeśli tak, to przepraszam, ale naprawdę nie widziałem. Za tym, kurczę, dwusilnikowcem leciałem.
No to ci przecież mnie nie strąciłeś, no ja wiem, no.
A jaki by był krzyk?
O Jezu, to był lament wtedy.
<laughs> Lamy.
Wola Boga!
No powiedziane. Pewnie od razu bana bym dostał na fejsa, na czołgi, na statki, na wszystko.
Ej, jeszcze karny jest na T S-ie.
O, karny. I pewnie jeszcze bym miał, kurczę, rozmowę z tym, z szefem u mnie.
<laughs>
Od dzisiaj tu nie robisz.
Coś mnie zabiło, P czterdzieści. A, to ten, rozpruwacz, okej. Kubuś.
Grubuś.
Kubuś dziad.
Kurczę, ciekawa historia z gościa, nie? Jakiś tam, jakiś polski ten wątek tam jest coś?
A, z, Ku- z Kubą rozpruwaczem?
Mhm.
Tak. Tak, tam, że to był Polak, który tam wyemigrował i w ogóle, nie? Mi się podobał...
Tu z głowy do...
Mi się jeden film podobał z, z tym Kubą Rozpruwaczem i to było z Johnnym Deppem. Tam fajnie było, że to był ten zrobiony, że to był doktorek, nie? Chirurg.
Aha.
Jakiś wirus. A, i od razu mi się przypomniał jeszcze taki film Widok, ale to było z tym, z tym Francuzem takim, Gérard Depardieu, tak? Czy jak on tam? Oglądaliście to?
No, taki ten co Asterixa grał.
Tak, no.
Obelixa.
Czy Obelix?
Obelixa.
No, no.
No, no, ale to w tym, no, no.
A, bo to Obelix ten duży był.
Jest zniszczony. Tu, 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 tu. Ultra znowu tam, wiesz.
Mhm.
Ja nie wiem, ja znowu odnoszę wrażenie, że jesteśmy na dwójkach, nie?
Ej, i co? Ej, nikt tego nie... E, no sorry, ale ja teraz dobrze wybrałam. Ale tej bazy, to znaczy, Boże, yy, tam nikt tej strefy nie przyjmuje, nie?
Nie da się przejąć. No, nie wiem, czy to jest bóg jakiś?
O, ale ci dwóch goni. Już lecę. O, a jeszcze jest, jeszcze jesteś, dobrze.
Dziękuję. <laughs> Jeden się spalił, jeden się...
Trafiony, dymik.
Jeden się spalił.
Jeszcze jeden cię goni. Jest, leży. Jeszcze ktoś tu jest.
<laughs> No i Hitler to był jednak ten, kawał łotra. Takie małe magazynki montował.
<laughs> Ładuję. Hm.
Dobra, trzymajcie mnie, no kuźwa mać.
Ale czuję, jak się marszczę na czole. <laughs>
Jejku, kolizja. Kto mnie zabił? <laughs> Marszczy się.
Tak, marszczę się na czole.
Powiedzcie mi, że ten A dwadzieścia G spadnie.
Jest, jest.
Nie zaliczyło mi go? No nie.
Brzuska. No, a jemu zaliczyło mnie. Nie, no to jest kuźwa. Ach.
Jest. Mściciel.
Mm. Swojego mordercę dorwałeś? Ale mnie tu ścigają, no. A ja będę ich zwodzić i mój team będzie ich tam prał, prał.
No nie, mój mnie strącił. Chyba. Już drugi raz.
Już powiem ci, że długo tym latam, nie?
Chyba wygramy, bo oni już mają po cztery te, po cztery straty u siebie. Dużo ma y, tych graczy po cztery. Także
A tu mogłam polecić na czołówkę, bo ja mam jeszcze full, to był chyba dopiero drugi. Hmm. Tak. Misiowa to... No mało ich już, nie? My przeważamy na mapie.
Ale mnie goni. Help, help.
lecę, lecę.
Trzeba mu rolkę podrzucić. Ej, zobaczcie, jak wykwitli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No.
Ups. O, ale go teraz tak...
O kurde.
Nie wiem, co mu chciałeś zrobić, go zepchnąć? <laughs>
Ty, no ale patrz. Ty, z czego te skrzydła są, że on mi upierdziela je i mnie?
Nie wiem, ale widziałem to, jak go tak chciałeś pociągnąć z bana.
<laughs> Ale zaraz, zaraz za chwilę zginął i tak, nie? Tylko że niestety nie przeze mnie.
No, dostał.
A, powinno być dobrze.
O, ktoś już mi siedzi na ogonie.
O, jeszcze pięć kilometrów mam.
Jak poleciał, nie? Na czołówę, kuźwa. Jest asysta.
Ty we mnie prawie wleciałeś. <laughs>
Nie, no ja chciałem, właśnie nie strzelałem w niego tak dużo, bo mówię, kuźwa, ty tam wlecisz, jeszcze podlecisz. Zostaniesz.
Okej, kto jeszcze? Tu został jakiś bombowiec. Góra. Ucieka.
No jeszcze, jeszcze jeden został. Dwa. Jeden. Jeden.
No, no ucieka. Ja już muszę, no... Weź tam podleć teraz, nie?
O.
No. A, bo strefa nasza.
Aha, to na tym polega może, wiesz.
Trzeba wszystkich zniszczyć. A ja sobie wylądowałem. A, nie naprawię się w ten sposób, spoko, to sobie poleżę.
A gdzie? Tam gdzieś padłeś sobie tutaj na zielone łąki.
No bo przecież skrzydła nie mam, nie? Mam takie sito w skrzydle, że nie mogłem skręcać.
Ach, tam leżysz.
Dwóch jest, o.
Mam sito.
Spitfire.
Tylko Spitfire'a to jeszcze ściągniemy, nie? A z, z tamtym to...
Trzeba trafić jeszcze.
Wow. Jak ze środka to wygląda fajnie, nie nawet.
Niby coś tam do... O, dobra, leży. Hmm. Teraz na czołówę. No co to jest? A, pięć tysięcy dostałam skrzydłowy, nie wiem, co to znaczy.
Yy.
Jakiś bonus.
Też tych medali leci jak we wocie, nie?
Rozkaz, wielokrotne trafienie. Was ist das?
Wow, prawie B F A sto dziewięć, B jeden z ten odkryłam. O, jak dostałam dużo za ten. Wow, no proszę. Za tą bitwę. Się opłaca normalnie.